Siemano, widzicie właśnie to za mną? Zmontowaliśmy takie drzwi, one są pod ukosem, bo tutaj mamy okno i parapet, który przeszkadzał. Tutaj mamy drzwi i patrzcie na to. O! Ukryte pomieszczenie. Drzwi wykonane w stylu loft. Wszędzie są takie zadry, wyżery, kozackie, ma swój styl. Wszystkie sęki, jakieś dziureczki, jest naturalnie.
Co trzeba było zrobić, żeby powstały takie piękne, przesuwne drzwi? Dostać takie drewno. Jest to dąb, który został pożarty gdzieś kiedyś, a normalnie jest sprzedawany. Taki materiał jest mega pożądany. Następnie trzeba było złożyć skrzydła i zrobić ozdoby.
Następnie szlifowanie drucianą szczotką. Dzięki temu uwydatniliśmy słoje, a to podkreśliło jeszcze bardziej naturalność tego drewna.
Na sam koniec lakierowanie. No i mamy takie piękne drzwi.